Sytuacja akurat w Sosnowcu była taka sama i w Miedzi Legnica, bo do was się ma bardzo często pretensje, to samo dotyczy Korony Kielce, że nie ściągacie młodych polskich zawodników, tylko przyjeżdżają piłkarze z zagranicy. Kiedyś rozmawiałem z właścicielem Korony Kielce, także z prezesem panem Zającem, Krzysztofem Zającem. Oni powiedzieli, my mamy jakiś budżet określony na piłkarzy, na pensje, na wydatki. Nie możemy go przekroczyć, nie możemy płacić komuś więcej niż wymaga tego jego menadżer i sam zawodnik, dlatego musimy ściągać tego typu piłkarzy o takich oczekiwaniach i też być może o innej jakości, czy też przydatności do tego, aby ci piłkarze grali wiele lat w danym klubie, czy też byli sprzedani. U was jest taka sama sytuacja, bo jest taki mit. Ściągajmy młodych piłkarzy, stawiajmy na młodych Polaków, po co ci Hiszpanie, Słowacy, Węgrzy, Grecy i tak dalej.
No dobrze, ale kto tak mówi?
I tak.
Kto ma te pretensje?
Dlatego mówię, dlatego zadaję to pytanie, bo pan Burdyński mi odpowiedział w ten sposób razem z Krzysztofem Zającem.
Ja myślę, że ludzie ze środowiska, czyli prezesi klubów, na pewno tych pretensji do siebie nawzajem nie mają i <clears throat> za to się nie wini.
Nie, no, że media takie jakby gdzieś
No dobrze, no ale jeżeli...
My też nie mamy pretensji, że wymagamy od was, żebyście stawiali na Polaków.
wydają takie opinie.
No.
No ale
Jak przeanalizowaliśmy składy, to we dwóch panowie wystawiliście czterech polskich zawodników w
Panowie. No dobrze, ale panowie,
Pięciu.
ostatniej kolejce.
bo jak ja, szczerze to jak ja słyszę i widzę poważne miny macie, to tak jakbyście co najmniej poprowadzili ze 4 kluby i zrobili ze 2 awanse Polakami U23.
Pięciu, tak, przepraszam. No ale panie prezesie, nie trzeba być kurą, żeby mieć zdanie na temat jajka. No.
Ale
Nie, dlatego mówię, ja jestem tego zdania, że pewnie nie ma innej możliwości, także jest jakiś budżet określony, ileś pieniędzy do wydania i to jest raz, a dwa,
znaczy, to jest oczywiste, bo wszyscy mają, tak? Natomiast no, staramy się pogodzić wodę z ogniem, powiedzmy. My też mamy świadomość tego, tak? No mogę powiedzieć na swoim przykładzie, bo jakby no, w przedziale ostatnich 5-6 lat przeszedłem tam powiedzmy od drugiej ligi, gdzie w drugiej lidze graliśmy mecz na Mielcu, gdzie grało 5 wychowanków Zagłębia Sosnowiec. W drugiej lidze. Oprócz tego był jeszcze Mizgała, Arak, paru fajnych zawodników. W pierwszej lidze był Michalak, kilku młodych zawodników. Były mecze, że robiliśmy awans i grało 5 młodzieżowców. Zagłębie Sosnowiec po Lechu Poznań jest beneficjentem największej kwoty pieniędzy z systemu Pro Junior. I ja nagle nie zmieniam zdania na ten temat i tak dalej, tylko warunki zmuszają mnie do tego, żeby uratować się na tym poziomie, tak? Bo widzimy, co się dzieje z Łęczną, Bełchatowem, Ruchem Chorzów, tak? Co się dzieje po spadku, można powiedzieć, z klubami no, w 70-80%, no bo widzę, że Odra Wodzisław i tak naprawdę.
To jest ta Polonia Bytom, Odra Wodzisław, to można więcej wymieniać, to posypały.
I to jest oczywiście jakiś problem, ale jeżeli się tak chcemy przyjrzeć i że nie wystawiamy polskich zawodników, no to nawet dzisiaj w tym Zagłębiu Sosnowiec gra Nawodka 9-7, młody chłopak, który ma ambicje jeszcze zagrać w młodzieżowej reprezentacji Polski, gra Olaf Nowak 9-8 i gra Sebastian Milewski też 9-8, czyli W tym natłoku tych zawodników zagranicznych jednak tych trzech młodych Polaków cały czas się realizuje. Ja uważam, że to jest dosyć dużo. Gdyby w każdym polskim klubie dawano szansę, przynajmniej tym trzem, mówię o tych rocznikach takich, to nie byłoby tak źle. Dlatego no, ciężko mi się winić za to.
Prezesie, tak nie, przyznaję prezesowi w 100% rację.
Nie, to nikt prezesa nie wini. No, to...
Tylko jest jedna rzecz. My fajnie mówimy, 9-7 młody. 9-8 młody. Nie mi tylko o to chodzi, że gdzie w Polsce się stracił ten przeskok z 18-latka do seniorów, kiedyś to się przechodziło jednak bardziej płynnie. Że mieliśmy, uważam, że w naprawdę mocnej lidze, bo to lata, ja mówię lata 90, 85, 90, 95, myśmy naprawdę zespoły, które pamiętamy, i Widzew, i Legia gra w Lidze Mistrzów, mieliśmy zespoły w pucharach, które sobie dobrze radziły. Teraz jest pytanie, 18-latek przeskakiwał do seniora i grał w piłce seniorskiej, gdzie nie było wymogu, żeby grał młodzieżowiec, bo był na tyle dobry, że sobie dawał rady, a my dzisiaj mówimy 9-7, 9-8 młody. To słuchajcie, no 9-7 to jest chłopak, który ma 22 lata.
Za 2 lata.
To jest dojrzały facet, który powinien mieć już ze 150 meczy w Ekstraklasie.
Tomek.
Nie, mi tylko o to chodzi.
Ja się zgadzam absolutnie.
Mi tylko chodzi, że u nas ten balans żeśmy przesunęli, z młody 22. Nie wiem, za granicą 22 to już wymagają od ciebie, że nie no, ten to wychodzi, mówi, bo już wie, co ma robić, nie? A młody dla mnie to jest 18-latek. I jak ja śledzę inne ligi dzisiaj, które co się dzieje, prosty przykład, nie wiem, który mecz w Premier League ostatnio oglądałem, no wychodzi chłopak, który nie ma 18 lat, 17-latek w ostatnim meczu wychodzi i to w którymś w ogóle z top czołówki drużyn, nie? Więc ja się pytam, wiem, że jest ciężko i przyznaję rację, bo sam byłem w dwóch klubach trenerem, wiem, ile trzeba mieć energii i chęci, żeby codziennie im tłumaczyć, co mają robić. Tylko czas się tak zmieni, <laughs> uwierzcie mi, że oni niektórych rzeczy nie są w stanie, ci młodzi chłopcy, wszyscy przeskoczyć, że trzeba więcej czasu im poświęcić.